Siemano ludziska, z tej strony Szprytny, to pierwsze spotkanie dnia dzisiejszego w nowym odcinku Wypakowanych. Ten mecz będzie rozgrywany nowym składem, składem hiszpańskim, który poznać mogliście już w poprzednim odcinku. No to co, zaczynamy. Jimenowicz, mój pierwszy rywal, jego skład z B P L całkiem dobry. No ale my w ósmej minucie tego spotkania wychodzimy na prowadzenie po bramce strzelonej przez Gila. <laughs> Nie z nosa, ale takiego piłkarza Eloy Gila, to chyba nasz brązowy nabytek, ale tego pewien nie jestem. Bynajmniej no, w tej akcji popisał się genialnym uderzeniem, bez szans golkiper rywali, który musiał skapitulować i no po prostu puścić tę oto bramkę. Drogba, jego okazja na zdobycie gola, tutaj ratuje nas nasz golkiper, wielkie brawa dla niego. No i niewykorzystana sytuacja przeciwnika mści się na nim w czterdziestej piątej minucie tuż przed zejściem do szatni. Jonathan Pereira zdobywa gola na dwa do zera, więc dwubramkowe prowadzenie z naszej strony to bardzo dobry rezultat jak na pierwszą połowę. Druga e, oczywiście cały czas przed nami, emocji na pewno nie zabraknie, tym bardziej, że rywal na pewno będzie próbował odrobić straty, a to jeszcze raz powtórka potężnego strzału e, mojego zawodnika, no przełamało ręce bramkarza i piłka wpadła do siatki, zatrzepotała w niej, co jak najbardziej ucieszyło zawodników, kibiców i w ogóle mnie, czyli menedżera tej drużyny. Za nami pierwsza połowa, zobaczmy na statystyki, te wyglądają następująco. Prowadzenie w nich rywala, ale to ja jestem bardziej skuteczny. No ale moja skuteczność to nie wszystko. Rywal w końcu zdobywa gola po dobitce. No cóż, ja mogłem na to poradzić. dwa do jednego, kontakt ze strony rywala, ale szybko dajemy mu znać, że to my w tym spotkaniu rządzimy, to my rozdajemy karty. Gol na trzy do jednego. Jonathan Pereira po raz drugi w tym spotkaniu zdobywa dla nas bramkę, no ale kontakt rywala po raz drugi został złapany. Gol Loika Remiego, siedemdziesiąta siódma minuta, mamy już rezultat trzy do dwóch, no i znów robi się gorąco, znów wszystko może się zmienić. Na szczęście mecz kończy się rezultatem korzystnym dla drużyny F C Dopalacze trzy do dwóch. Dla nas statystyki na korzyść przeciwnika, choć w strzałach celnych wyglądało to bardzo podobnie. Otrzymujemy złotą paczkę, otrzymujemy także nagrodę za kolejne osiągnięcie, kolejne wyzwanie, które zostało przez nas odblokowane. Mój bilans naprawdę całkiem przyzwoity, trzydzieści osiem, siedem i zero, nadal bez żadnej porażki, to jak najbardziej cieszy. Otrzymaliśmy cztery kontrakty, także kontraktów w tej serii mam naprawdę multum, wszystkie wystawiam na licytację, szczególnie te złote. No a przed nami paczka także srebrna, w niej nie trafiamy nikogo ciekawego, srebrna oczywiście za jednobramkową przewagę, ale mamy kartę kondycji, ta zawsze się przyda. Mecz kolejny, zobaczcie sami, James Rodriguez, Muriel, Gervinho, Guardado, naprawdę, naprawdę będzie ciężko, mocne Serie A, do tego Zobaczymy, jak nam pójdzie. Siódma minuta, niestety to rywal pierwszy zdobywa gola w tym spotkaniu. Muriel strzelcem tej bramki. Nasz bramkarz miał mało do powiedzenia. Nie przypominam sobie, którym składem grałem. Być może za moment to zobaczymy. Mapu, Walker, a więc skład Ligi Angielskiej B P L kontra mój przeciwnik. No, bramka ładna. W dziewiętnastej minucie udało nam się zdobyć gola na jeden do jednego po świetnym dośrodkowaniu. Diouf pakuje piłkę przy słupeczku. No i takim rezultatem kończy się pierwsza część tego meczu. Przed nami drugie czterdzieści pięć minut, druga połowa, w której na pewno będą emocje, na pewno będzie również walka. No i remis, remis po pierwszej połowie, bardzo wyrównane statystyki. Na szczęście mamy Cabellę, ten zawsze zawodnik potrafi ten zespół no, wziąć w jedną całość, w jedną kupę, a kupa to wiadomo jest moc w kupie. <laughs> dwa do jednego dla nas. No i w sześćdziesiątej siódmej minucie w końcu udaje nam się zdobyć kolejną bramkę. Mocny strzał naszego zawodnika i Diouf dopełnia formalności, dobija piłkę na pustą bramkę. Wynik jak najbardziej zadowalający, jak najbardziej satysfakcjonujący, ale to nie koniec zdobywania bramek w tym spotkaniu. Brown w dziewięćdziesiątej minucie również potwierdza swoją obecność na boisku. Robi to w najlepszy możliwy sposób, bo bramką dla naszego zespołu po długim słupku. Marchetti bez szans, no i wygrywamy, wygrywamy chyba prowadząc już trzema bramkami, oznaczało to więc dwie złote paczki rozszerzone. Czy tak rzeczywiście jest? Zgadza się, wynik potwierdzony cztery do jednego dla naszej drużyny. Statystyki miażdżące, no jeden celny strzał rywala i w dodatku z światło bramki. No cóż, nic na to nie poradzę. Pierwsza paczka za siedem i pół tysiąca monet, ponownie liczymy na zawodnika, który zmieni coś w tej serii. Niestety takiego nie otrzymujemy. Mamy za, za, te, za to Delfa, no może on po, powędruje w naszym składzie B P L na środek pomocy. Stroje Chelsea, których na pewno nie założę, bo za tym klubem nie przepadam. Kolejna paczka, siedem i pół tysiąca monet wydane przeze mnie i uwaga, w paczce mamy Matica, no, no i jest to, jakby nie patrzeć, jakieś wzmocnienie do naszego składu z B P L, Ospina również na bramkę i Naismith do ataku. No proszę, trzech zawodników do podstawowej jedenastki, bardzo dobra paczka. W ten oto sposób prezentuje się mój skład z Ligi Angielskiej. Dokonałem wzmocnień Naismith na atak, również Matic na środek pomocy defensywnej oraz e, bramkarz Ospina na e, bramce, no bo gdzie indziej mógłby zagrać. Mecz ostatni w tym odcinku, trzeci skład B P L kontra mój B P L, no i jak na razie to mój wygrywa. trzydziesta druga minuta tego meczu, Cabella robi to, co do niego należy, czyli zdobywa gola na jeden do zera. Świetne zachowanie mojego zawodnika Courtois pokonany. Od słupka jeszcze odbiła się ta piłka. No tu już myślałem, że byłem na straconej pozycji, ale Cabella walczy do końca. Ten zawodnik nie daje za wygraną. jeden do zera. Koniec pierwszej połowy, druga przed nami. Zobaczmy sobie, jak prezentowały się statystyki po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Te No, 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 dajcie statystyki. Te na korzyść rywala, to ja miałem jeden strzał celny, no ale to wystarczyło, by prowadzić. Niestety druga połowa zaczyna się dla nas fatalnie. Jesus Navas zdobywa gola dającego w tym momencie remis w tym meczu. sześćdziesiąta siódma minuta. No i powiem wam, że była to bramka zdobyta tylko i wyłącznie chyba dzięki szybkości Jesusa Navasa, bo moi obrońcy po prostu go nie mogli dogonić. Zakończyło się to spotkanie wynikiem jeden do jednego. Widzicie, że w drugiej połowie poprawiłem statystyki, dziesięć punktów na moim koncie. Koniec odcinka, podobało się, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, udostępnij. No i do usłyszenia, cześć!